Cześć dziewczyny, chciałam dzisiaj z Wami trochę porozmawiać na temat powrotu do formy po ciąży. Jestem w miarę na bieżąco. Urodziłam jeszcze niecałe 5,5 miesiąca temu, więc jeżeli nie nagram tego filmiku teraz, to pewnie będę odkładać i w końcu w ogóle nie nagram. Także zabieramy się za ten temat. Będę starała się Wam dać jak najwięcej takich wskazówek, informacji na temat tego, co zrobić, żeby ten powrót do formy przebiegał jak najsprawniej, jak najszybciej, ale oczywiście z głową. Zaczynamy. To, co jest jedną z ważniejszych rzeczy według mnie, to jest poziom sprawności, którą miałyśmy przed ciążą. I teraz dziewczyny, które może oglądają ten filmik i są już w ciąży, a wcześniej nie były za bardzo aktywne, to sobie myślą, kurde, no to teraz już pozamiatane, nie wrócę szybko do formy. Nie jest wcale to powiedziane, ale z własnego doświadczenia mogę właśnie powiedzieć Wam, że bardzo, bardzo, bardzo istotne było u mnie to, że byłam aktywna przed ciążą i nawet nie chodzi o to, że byłam szybka, sprawna, silna, tylko chodzi o świadomość ciała. Czasami osoby trenujące dużo wcale nie mają jakiejś rewelacyjnej świadomości ciała, a osoby, które nawet nie trenują w ogóle, mają ją bardzo ładną. Także może to jest też taka pozytywna informacja. Chodzi o to, że już po urodzeniu dziecka, kiedy jesteśmy po porodzie, czy to sposobem naturalnym, czy po porodzie poprzez cesarskie cięcie, jesteśmy w stanie aktywować to nasze ciało w odpowiedni sposób. Jesteśmy w stanie przyzwyczajać je już do aktywności poprzez te nasze codzienne czynności, które tak czy siak będziemy musiały wykonywać. Oczywiście jakieś tam ciężkie dźwiganie i tak dalej jest odradzane tuż po porodzie i to też Wam odradzam, ale chodzi o to, co musimy robić, nie wiem, schylić się po coś i tak dalej. To już jesteśmy w stanie robić lepiej lub gorzej. Jeżeli właśnie mamy super świadomość ciała, to będziemy w stanie robić to fajnie i to już będzie dla nas taki mini trening. A jeżeli nie mamy tej świadomości ciała i będziemy wykonywać te czynności nie do końca dobrze, to będziemy sobie szkodzić i właśnie opóźniać tą regenerację naszego ciała. Punkt drugi, odżywianie w ciąży. Oczywiście bardzo istotne jest odżywianie w ciąży. Na pewno słyszałaś powiedzenie, że w ciąży jemy za dwóch. Nie, w ciąży nie jemy za dwóch, jemy dla dwóch. Jeżeli chodzi o to zapotrzebowanie kaloryczne, to w pierwszym trymestrze jest to niecałe 100 kalorii więcej w zapotrzebowaniu, w drugim trymestrze niecałe 300 i w trzecim trymestrze niecałe 500 kalorii. Także jest to trochę kalorii, ale biorąc pod uwagę, że ta mała czekolada Milka ma około 500 kalorii, no to same zobaczcie, jeżeli będziecie jadły tego dużo, no to z łatwością nadrobimy z nawiązką to nasze dodatkowe zapotrzebowanie. Także oczywiście absolutnie Wam odradzam jakiekolwiek diety odchudzające w ciąży albo nawet jakieś restrykcyjne trzymanie się swojego zapotrzebowania.
W ciąży są zachcianki i oczywiście nie o to chodzi, żeby sobie cały czas wszystkiego odmawiać, ale zachować zdrowy rozsądek i pamiętać, że po ciąży przyjdzie nam się zmierzyć z tymi kilogramami, więc jeżeli popłyniemy za bardzo, to no potem będzie więcej pracy. W moim przypadku, już Wam to w jednym filmie opowiadałam, przez pierwszy trymestr miałam okropne mdłości od rana do wieczora i moja dieta wtedy była tragiczna, bo po prostu jadłam tylko to, co było w stanie mi przejść przez przełyk, a było to naprawdę niewiele rzeczy i to były rzeczy daleko odbiegające od tego, co uważamy za zdrowe. Także w ciąży bywa różnie, ale jeżeli tylko jest taka możliwość, to starajmy się jednak zachować ten zdrowy rozsądek i odżywiać się przyzwoicie. Punkt trzeci, wyjściowa masa ciała przed ciążą. Oczywiście, jeżeli przed ciążą już gdzieś była ta nadwaga, no to po ciąży fizjologiczne, normalne jest, że przybędzie jeszcze więcej tej tkanki tłuszczowej. U większości kobiet tej tkanki tłuszczowej przybywa, nie u każdej, ale jednak u większości. Także jeżeli masz taką możliwość, dopiero przygotowujesz się do pierwszej czy drugiej ciąży, to warto zadbać, żeby ta masa ciała była prawidłowa, wtedy będzie po prostu mniej pracy już po urodzeniu dziecka i ten proces na pewno przebiegnie szybciej. Pamiętajcie jednak, że jeżeli przygotowujecie się do ciąży, to diety, które obcinają dużo kalorii, będą bardzo głupim pomysłem, bo po prostu nasz organizm wtedy odczytuje to, że jest w tej chwili tutaj niedobór pokarmu, będzie ciężko po prostu zajść w ciążę. Także musi to być przeprowadzone z głową, bardzo delikatnie i z taką miłością dla Waszego ciała. Punkt czwarty. Aktywność treningowa w ciąży. Do tej pory dostaję ogromną ilość pytań od Was o to, jak wyglądają moje treningi w ciąży, do kiedy ćwiczyłam, czy czegoś nie wykonywałam, jak ćwiczyć w pierwszym trymestrze. Treningi w ciąży na pewno będą wyglądały inaczej i choćbyśmy bardzo chciały, to one muszą się zmienić, dlatego że w ciąży nie chcemy mieć treningów ukierunkowanych na spalanie, na budowanie pośladka czy na budowanie pleców. Na budowanie przyjdzie czas, jak już urodzisz, przejdziesz połóg, przygotujesz się do powrotu, to wtedy będzie czas znowu na robienie formy. W ciąży chcemy wykonywać treningi w ten sposób, żeby jak najbardziej wspierać organizm w okresie ciąży i przygotować ciało na właśnie sprawny powrót do formy po porodzie. Także pamiętajcie o tym, żeby nie cisnąć w ciąży, nie chcemy spalać, nie chcemy spalać tego, że zjadłyśmy na przykład tą milkę, o której wcześniej wspomniałam. Absolutnie o tym zapomnijcie. Wykonujemy ćwiczenia takie, żeby mieć mocne ciało, żeby sprawnie przejść poród, żeby sprawnie przejść połóg. No i właśnie nie chcemy sobie zaszkodzić, żeby nasze mięśnie, chociażby tutaj brzucha, dna miednicy, były bezpieczne przez ten okres ciąży i żeby nie było dużego bałaganu, kiedy właśnie już będziemy po porodzie i będziemy chciały znowu wskoczyć w tą naszą aktywność treningową.
Punkt piąty, wizyta u fizjoterapeuty, fizjoterapeutki uroginekologicznej. To jest coś, co bardzo, bardzo Wam polecam. Ja już byłam na takiej wizycie 2 razy w czasie ciąży i kilka razy po ciąży. Już moje wizyty się zakończyły, bo tutaj specjalistka uznała, że jestem już super przygotowana do normalnych treningów, więc nasze wspólne spotkania na razie są zakończone. I teraz, co jest istotne? Istotne jest to, żeby spotkać się z taką fizjoterapeutką najlepiej już na etapie bycia w ciąży. Ona Wam powie właśnie, jak wykonywać poszczególne czynności, da Wam już wskazówki na poród, już wskazówki na połóg, żebyście były gotowe, żeby potem, kiedy macie tego malucha i on jest taki wymagający każdej Waszej sekundy, to żebyście nie musiały szukać tych informacji i wtedy się zastanawiać. No i oczywiście już po porodzie taka fizjoterapeutka sprawdzi, w jakiej formie są Wasze mięśnie brzucha, w jakiej formie są mięśnie na miednicy i na pewno będzie w stanie przygotować dla Was takie ćwiczenia, które Was będą wspierały w takim jeszcze szybszym powrocie do aktywności, bo jeżeli ćwiczenia będą dobrane idealnie, indywidualnie pod Ciebie, to będziesz w stanie sobie jak najszybciej właśnie pomóc, nie szkodząc. Zbyt wczesne treningi, niedopasowane do stanu mięśni, mogą po prostu Wam przynieść więcej szkody niż pożytku, dlatego trzeba to zrobić naprawdę z głową. Osobiście, jeżeli nie miałabym możliwości skorzystać z takiej konsultacji, to bym na pewno skorzystała chociażby z wiedzy, którą fizjoterapeuci uroginekologiczni dzielą się na przykład na Instagramie, bo takich kont jest dużo i są super. I odczekałabym trochę więcej czasu dla pewności, że na przykład faktycznie już się czuję gotowa, już czuję się jak przed ciążą. Są również takie internetowe portale stworzone przez właśnie fizjoterapeutki uroginekologiczne. Ja kojarzę dwie takie osoby i Wam oczywiście w komentarzu pod filmem zostawię namiary na te osoby, jeżeli nie macie właśnie możliwości skorzystać z takiej indywidualnej współpracy, wizyty u fizjoterapeuty, no to być może to będzie dla Was jakieś fajne wyjście, ale naprawdę uważam, że to jest bardzo, bardzo fajne i pomocne, jeżeli chodzi o szybki powrót do formy. Kolejny punkt, który uważam, że w mojej sytuacji miał ogromne znaczenie na to, że naprawdę szybko ta tkanka tłuszczowa zgromadzona podczas ciąży po prostu zniknęła.
Dla naszego organizmu to około wydatek 675 kalorii dziennie, z czego 500 kalorii powinno pochodzić z pożywienia, a reszta powinna właśnie być pobierana z tkanki tłuszczowej. Zobaczcie, to jest prawie 700 kalorii. Żeby tyle spalić codziennie na treningu, to trzeba by było robić około 2 godziny naprawdę takiego solidnego treningu. Także to jest dla naszego, laktacja, wytworzenie mleka to jest dla naszego organizmu naprawdę duże obciążenie i no jednocześnie jest to korzystne, jeżeli faktycznie chcemy zredukować tkankę tłuszczową. Ale znowu, spójrzcie, czekolada Milka, jedna tabliczka, mała, 500 kalorii, zapotrzebowanie dodatkowe przy laktacji około 700 kalorii. Czyli zjemy taką milkę i jeszcze zjemy sobie coś tam, parę chipsów i już tak naprawdę zrównoważyłyśmy to. Dlatego znowu mimo wszystko będzie istotne to, co jesz, bo no, bardzo łatwo nadrobić te kalorie. Dlatego no, mówi się, że jedne kobiety gdzieś tam chudną przy laktacji, a drugie no nie, akurat nie chudną przy laktacji, więc zobaczcie, no jest różnie. I skąd to się bierze? No zwykle właśnie z diety. I nie oceniam kobiet, które nie chudną, mimo że karmią piersią, bo ja to też rozumiem, gdy mamy takie maleństwo i ono na przykład budzi się często w nocy, jesteśmy niewyspane, nie mamy czasu sobie potem w ciągu dnia zrobić jakiegoś solidnego posiłku, gdzieś tam sięgamy po jakieś przekąski, tu ciastko, tu czekoladka, tu jakaś drożdżówka, no to rozumiem, to sama miałam takie dni, ale jednak na dłuższą metę musimy sobie to uświadomić, że to nie jest dobre, że trzeba tutaj poszukać jakiegoś rozwiązania, może catering dietetyczny, może nie wiem, zaangażujemy mamę teściową, żeby pomogła Wam jakieś tutaj dobre posiłki przygotować. Spróbuj znaleźć jakieś wyjście, jeżeli faktycznie nie jesteś w stanie tutaj sobie sama zdrowo szykować zdrowych posiłków, ale to jest naprawdę bardzo ważne. No ale tak jak mówiłam, laktacja to jest ogromny wydatek energetyczny i warto z niego korzystać. Kwestia powrotu do formy to dla kobiet również jest kwestia wyglądu brzucha i innych partii ciała, ale szczególnie brzucha, no bo to on się rozciąga, ekstremalnie rozciąga w ciąży. I teraz dlaczego u jednych kobiet ten brzuch po prostu kilka miesięcy po porodzie jest taki, jakby nigdy nie rodziły, a u innych zostaje duży nadmiar skóry i ta skóra no, nie chce się za nic wstąpić. No po prostu są też takie uwarunkowania genetyczne. Pewne rzeczy nie jesteście w stanie przewidzieć, na przykład tego, jak duży będzie wasz brzuszek i to nie zawsze się wiąże z tym, jakie duże jest dziecko, bo może być u jednej kobiety po prostu mniej wód płodowych, u jednej więcej wód płodowych i ten brzuszek u jednej jest większy, u drugiej mniejszy, także to są rzeczy, których niestety nie jesteśmy w stanie kontrolować, nie jesteśmy w stanie przewidzieć.
Co możemy robić? Możemy suplementować kolagen, możemy wykonywać masaż suchą szczotką, czy masaż na sucho szczotką i oczywiście regularnie nawilżać tą skórę, pić odpowiednią ilość wody, żeby ta skóra była nawilżona. Także to są rzeczy, które możemy zrobić i oczywiście warto je robić. Ja je również robiłam. Czy przyniosły efekt? Tego nigdy się nie dowiemy, niestety nie jesteśmy w stanie, ale skóra naprawdę na brzuchu u mnie wygląda całkiem fajnie. Powiedziałabym, że praktycznie tak jak przed ciążą, także tego Wam również życzę. Jeszcze chciałabym wspomnieć o stanie zdrowia. Oczywiście, jeżeli przed ciążą gdzieś tam miałaś problemy z tarczycą czy z gospodarką cukrową, no to ten powrót do formy może być wolniejszy i wtedy jeszcze bardziej uczulam, żebyś potraktowała swoje ciało delikatnie i nie próbowała na siłę przyspieszyć procesu powrotu do formy. Myślę, że jeżeli w ciąży jesteśmy 9 miesięcy, to przynajmniej te 9 miesięcy musimy dać naszemu organizmowi na taką regenerację po samej ciąży i po samym porodzie. Jeżeli uda się to zrobić szybciej, to troszeczkę to super. Jeżeli dłużej, to też oczywiście wszystko nadal jest w normie. Małymi krokami do celu. Traktuj swoje ciało z szacunkiem, ono na 100% się odwdzięczy. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, że z przyjemnością go obejrzałyście. Jeżeli jesteście teraz w ciąży i właśnie przygotowujecie się już psychicznie na ten powrót do formy po ciąży, to trzymam za Was kciuki. Myślę, że w tym czasie rzeczywiście najważniejszy jest ten maluszek, gdzieś ta sylwetka, nawet jeżeli w ciąży o niej dużo myślimy, to ona potem schodzi na dalszy plan, ale trzymam kciuki, żeby ciało się super regenerowało, bo też ważne jest to, jak się czujemy, kiedy mamy energię, kiedy czujemy, że możemy zrobić wszystko, kiedy nie czujemy jakiegoś dyskomfortu związanego z osłabieniem mięśni na miednicy, no to wtedy jest super. Także koniecznie dajcie znać w komentarzu, jeżeli jesteście po obejrzeniu filmiku i do zobaczenia na następnych filmach. Hej!